Dawne archiwa kryją wiele niesamowitych opowieści. Jedną z nich jest przypadek z tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku, do którego doszło nad wodami Bałtyku. Otóż w pobliżu miejscowości Barhöfft, znajdującej się wówczas pod panowaniem szwedzkim, na niebie doszło do dosłownej bitwy U F O. Według zachowanych relacji miało to miejsce ósmego kwietnia tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku w okolicach godziny czternastej. Świadkami zdarzenia była grupa miejscowych rybaków. Szczegółowy opis tego incydentu zawdzięczamy Erasmusowi Francisciemu, który w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku opublikował książkę, która udokumentowała relacje rybaków. Dzięki temu wiemy chociażby, że początkowo wydawało im się, że obserwują zwyczajne zjawisko atmosferyczne. Dopiero po chwili uświadomili sobie, że widzą coś niezwykłego, a na niebie odbywa się jakaś powietrzna bitwa. Coś, co dzisiaj bez dwóch zdań nazwalibyśmy obserwacją niezidentyfikowanych obiektów latających. Jednak to, co nastąpiło później, znacząco odbiega od większości relacji z obserwacji U F O. Mianowicie po zakończeniu tej nietypowej bitwy powietrznej, świadkowie zauważyli tajemniczy ciemny obiekt, który został opisany jako płaski, okrągły, przypominający wielki kapelusz, tudzież talerz. Kolor obiektu porównano do ciemniejącego księżyca, co szczególnie intrygujące, obiekt nie zniknął natychmiast, lecz pozostał zawieszony nad kościołem świętego Mikołaja, aż do zapadnięcia zmroku. Wtedy ostatecznie zniknął bez śladu. No, może nie do końca bez śladu, bo w kilka dni po wydarzeniu wszyscy świadkowie zaczęli doświadczać dziwnych objawów chorobowych. Doznawali drgawek, silnych bólów głowy oraz drętwienia kończyn. Przypadek ten przykuł uwagę ówczesnych uczonych, którzy podjęli próbę wyjaśnienia zarówno samego zjawiska, jak i następstw zdrowotnych, jakie dotknęły świadków. Pomimo ich wysiłków nie udało się znaleźć racjonalnego wytłumaczenia ani dla obserwowanego fenomenu, ani tym bardziej dla tajemniczej choroby. Źródła historyczne nie wskazują, aby ta dolegliwość zakończyła czyjeś życie. Można więc spekulować, że nie ma ona pochodzenia bakteryjnego, ani tym bardziej wirusowego. Z perspektywy współczesnej nauki wydarzenie to pozostaje jedną wielką niewiadomą. Fascynującym przypadkiem historycznego spotkania z niewytłumaczalnym zjawiskiem. Incydent z Barhöfft jest również jednym z najwcześniej udokumentowanych incydentów łączących obserwacje nietypowych zjawisk powietrznych z chorobami. Jest to tym bardziej znaczące, że relacja pochodzi z okresu, gdy nie istniało pojęcie U F O, a tego typu zjawiska interpretowano najczęściej przez pryzmat wierzeń religijnych lub przesądów.
Od tamtego momentu minęło już ponad trzysta pięćdziesiąt lat, a wydarzenie to nadal pozostaje przedmiotem zainteresowania. Zarówno u historyków, jak i fascynatów zajmujących się tematyką U F O. Jak to zwykle bywa w przypadku średniowiecznych incydentów U F O, nie ma raczej dużej szansy na to, że kiedykolwiek dowiemy się, jaka była prawda i co takiego wydarzyło się tego pamiętnego dnia. Zapraszam Was oczywiście do snucia własnych wizji na ten temat. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.